Niech pani zadzwoni do mnie, do mojego domu dziecka.
Już sobie nie pooglądasz tej swojej mamy.
Podpierdoliłaś mnie.
I co z tego?
A to za darmo z tym trenerem?
Dziewczyno, szanuj się. Słyszałaś, nie ma nic za darmo.
Ola! Ola! Jana! Jana!
Przez ciebie, kurwo, nie pojadę do domu.
Szmata.
Jedziesz! Mała, udało się. Masz szósty wynik w Polsce.
Super.
Startujesz.
Mama się dowie?
Trenuj, jak będziesz wygrywać, sama cię znajdzie.
Za co tu jesteś?
Ucieczki.
Z domu? Te ucieczki?
Z domu dziecka.
Po co?
Do mamy. Mogłabym do was?
Dzień dobry. Do mnie możesz mówić ciociu, do niego wujku.
A zabierzesz mnie do mojego domu dziecka? Może coś wiedzą o mojej mamie.
Pierwsze koty za płoty, super Ola.
I jedziemy!
A co ty myślisz, że sobie innej nie znajdę?
Tak? No to już.
A mi nie podziękujesz?
Albo wracasz do poprawczaka, albo zostajesz u tych ludzi.
A mówiłaś mamie o tym, co się tobie stało?
Kurwa no!
Mań, co z nią? Do izolatki na tydzień.
Olka, wstaniesz w końcu?
Muszę wrócić. Tam do nich.